Witam serdecznie! Reprezentują nas Bake Rolls.
Jesteśmy w Mediolanie!
Nie pamiętam tekstu. Zaczynamy program Top Model Zostań Modelką. Witam serdecznie naszą jedyną i kochaną Joannę Krupę!
Cześć dziewczyny, jestem Joanna Krupa. Cześć, jestem Joanna i prowadzę Top Model.
Nie, bo ja tu rządzę. A oto Kasia i Paulina. Cześć. Chcemy zostać top model.
Cześć, mam dla was pierwsze zadanie, żeby zostać top model.
Czegoś takiego jeszcze nie było.
Cześć, dziś wasza pierwsza sesja zdjęciowa with drzwi.
With co?
With drzwi. Uśmiech do kamery.
Jako pierwsza wystąpi
No Kasia, czy dziewczyny jesteście gotowe?
Kasia,
Czego się cycka?
Tego gościa przy wejściu.
Chcesz młodo dotknąć mojego konika?
Iu.
Are you ready, Kasia?
Yes. Tak.
Kasia? Otóż oczy, Kasia. Make me proud. Kasia. Kasia. Ojej. Otóż oczy, Kasia.
A teraz czas na reklamę.
Chcesz mieć długie, puszyste i zdrowe włosy? Kupuj Skrzypowita! Tani modeli, uniwersalny. Polecamy!
Gwarantowanie zadowolenie twoje i twojego psa.
Po reklamach.
Kasia poradziła sobie świetnie. Teraz czas na Paulinę.
Paulina, show me co potrafisz. Spójrz na te oczy, so hypnotizing.
A oto koniec pierwszej konkurencji.
Nie bijcie się o mnie, chłopcy.
Ja tylko po iPoda. I am Indian, uga uga. No.
Ale się wkufiłam. Ale się wkufiłam przez was.
Cóż, kolej na następne zadanie.
Ty jesteś za anorektyk, moja droga.
Jeszcze przyszły.
Musisz zadbać o siebie. A ty? Za gruba, za gruba. A, no tak, zadanie.
Nasze kolejne zadanie nazywa się Szorsak.
Oh yeah!
Mm, brzmi tajemniczo. Co to może być?
Mm.
Czytam, bo nie zgadniesz. Stasiu Zdatny orze rowerem syfa, robiąc akumulator kontrowersyjny.
Oh yeah, baby.
Yy, o co jej chodziło?
To chyba top model czy coś.
A oto było de- depilacja paluszków walących śmierdziuszków Joanny!
Gdzie?
Kosze, kosze, busty kosze. Doktorze, potrzebny sekator.
Licencję już wam niosę.
Dziękujemy, doktorze.
Żegnaj.
Żegnaj. Ale masz poślady.
Bo I'm top model.
Wow.
Nasze dziewczyny wielkimi krokami zbliżają się do finału. Przypomnijmy wszystkie nagrody. Joanna, oddaję Ci głos.
Nagrody, bitch, prize, cool games and bacon.
Na cały rok! Te wszystkie nagrody czekają na finalistkę. Joanna! Co ty robisz?
Całość to?
Ze względów na sceny drastyczne
Sceny drastyczne.
na chwilę przerywamy program Top Model.
By nadać ważny komunikat.
Że nasze prezenterki...
Się napierdzielają!
Okej. Na nasze modelki... Przepraszam. Albo nie. Czeka jeszcze umowa na dwieście tysięcy z, z żoną agencją modelek.
Wyjazd
Na nasze uczestniczki czeka jeszcze jedno zadanie. A mianowicie... Joanna?
Obtaczanie Joanny w mące.
Łapać ją! O, nie mogę rozbić jajka!
You passed egzamin celująco. Smutno mi. Idę po czekoladę. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me. Oh yeah. Jeśli chcecie, żeby wygrała Kasia, ślijcie S M S lub M M S-a o treści wpierniczam kasiorę K na numer zero siedemset. Jeśli jednak Paulina, Paulina, Ślij S M S lub M M S A o treści w pierniczym kasiorę P na numer ten sam. Usługa kosztuje niewiele. Dwa złote czterdzieści osiem przecinek pięćdziesiąt jeden złotego z V A T-em. Polecamy. Już mi lepiej. Uwaga, uwaga wszyscy. W tegorocznej edycji Top Model wygrywa Top Model by Top Model wygrywa Edward ze Zmierzchu. Woo!
Woo!
Co to nie?
Gratulacje, żegnam. Uwaga, uwaga. Wszyscy oglądajcie za rok Top Model B Top Model. Do widzenia.